Hej, witajcie, z tej strony Noxy. E, to jest A do Z Ivernem, bo tak się składa, że Ivern jest kolejny na liście. E, mamy w tej gierce trolli i może będziemy, będę mógł wam pokazać, jak, jak wygrać z trollami w drużynie. Byłoby łatwiej, gdybym nie grał Ivernem, postacią, która jest supportem, bo akurat Ivern potrzebuje mocno jakiegoś carry. Ale z takim teamem możemy zrobić carry Garena. <laughs> Naprawdę. I to może być całkiem zabawne. A dobra, więc tak, to są moje runy. Standard, nie? Nic jakiegoś bardzo dziwnego chyba. Mm. Bez żadnych summonerek się obyło. Okej. Widzicie? Czasami nie ma co panikować. Okej, no tutaj sobie nasz botlane tak śmiesznie zrobił, bo po pierwsze Janna ginie, nie wiem jak. A generalnie Janna chciała dostać Yasuo, ktoś zbanował Yasuo. Ona napisała, że będzie intować i... I czekajcie, co jeszcze było? I zaczęła pisać z kimś w swoim języku, jakimś takim dziwnym. O, w tym. Jewoust. Czy to nie jest y, francuski? Nie wiem. No dobra, ale nie ma to też dla mnie dużego znaczenia. Ty wiesz, jak działa Ivern? Ej, bo oni oboje trolują. <laughs> To będzie fajna gra. Już czuję, że będzie śmiesznie. E, dobra, pierwszego cleara zrobimy takiego mm, trochę leniwego. Nie będzie za bardzo gankowania. Dlaczego mamy... Aha, Garen się słapnął. E, wiecie, co zrobimy? Myślę, że kluczową linią w tej grze będzie e, top mid, więc będę latał między tymi liniami. Dlatego tutaj teraz pójdę zczyścić tą dżunglę od dołu i spróbujemy coś zgankować. Bo nie ma co liczyć na tych trolli z bota, nie? Jeżeli macie trolli, to tak naprawdę oni też mają jakieś śmieszne piki. Ciekawe, czy oni trolują, czy o co chodzi. Jeżeli macie trolli w drużynie, to nie ma co się płakać i tak dalej, bo to nic nie zmieni. To się zdarza. Każdy ma trolli. Część ludzi myśli, że trafiają im się częściej niż innym graczom. Sorry, gówno prawda, bo każdy tych trolli ma tak samo często, jak grasz w Master Tierze czy w Grandmasterze. Tam też co chwila się trafiają jakieś pajace, które mają bardzo duże ego i...
The cleverness of mushrooms
E, I co? No i łatwo dodają gierki. Dobra, mogę tutaj skoczyć.
Where did you rats get all this gold?
I zastanówmy się, co teraz. I po prostu, no, dążyłem do tego, że trzeba się dostosować do trolli w drużynie. Wiecie co? Chcę tego kraba szybko zabezpieczyć, na wypadek, jeżeli tutaj będzie master. Zrobimy tak, krabik. Czy to mi daje czwarty level? Nawet tak. Okej. Tylko go odstraszę.
Surprises me.
W gruncie rzeczy to wyszło na naszą korzyść.
Brush just tickles my
Master, popatrzcie, gdzie jest. O, chyba będziemy gankowali jednak dół. O, lol, oni zabili.
Hmm, smaller than the diagram.
No to teraz.
Two gums and a
Okej.
It's okay. Gromp is a slow.
Szczerze nie spodziewałem się, że gościu będzie podchodził na tej Janie. Mogłem shielda na niego rzucić, ale chyba dosyć wcześnie rzuciłem na siebie.
Treat myself.
Ja byłem bliżej i mogłem spowolnić. I tą falę chcemy teraz przepchnąć, tak żeby od razu potem pójść na kraba. Masterek był na tym. Master był na topie, więc mamy tutaj bezpieczną dżunglę. I już mam tysiąc sto złota, a jako Ivern myślę, że całkiem nieźle jest robić szybkie buty. Znaczy to takie dosyć oczywiste, nie? Bo... Okej. Trochę o Ivernie jako postaci opowiem w tym sezonie. A czy, jak myślicie, Ivern jest mocniejszy czy słabszy w tym sezonie? Moim zdaniem jest mocniejszy. Dlatego, że a, pojawiły się Conquerory, jest więcej osób, którym taki utility support może pomagać jakby.
This looks like it's going to grow on me.
Czekajcie, Ardent? Okej, zróbmy tak o. Pierwszego może pójdę w tej grze Ardenta. A jest więcej pików, którym taki support może po-, pomagać, bo jest... i utrzymywać je przy życiu i dzięki temu wygrywać, bo jest więcej mocnych carry. Nawet jeżeli masz maga carry, to wtedy nie idziesz Ardenta, tylko idziesz Atenę i twoim planem na grę może być skierowanie którejś linii. A pomimo tego, że mówiłem, że będę grał między topem a midem, to wstał smok i chyba to jest odpowiedni moment na to, żeby się nim zainteresować. Dobrze byłoby tutaj
Go in peace.
wcześniej zgankować, wiecie. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Nie mają żadnych wardów.
More to offer than warm helps me.
Okej, postawię warda tutaj i lecę na mida. Talona raczej nie zabijemy, chociaż...
Use this gift well.
Jest tutaj. Pięknie. <laughs> Podoba... Najbardziej w tym wszystkim podobała mi się R K, jak już miał zero zdrowia. <laughs> To było kozackie.
I should go swimming later.
I teraz robimy tak zwane YOLO.
You know me, Brambleback.
YOLO! Jest red buff do zgarnięcia, ale nie wiem, co oni...
I got to treat my
To chyba nie jest takie dobre.
blue. Right. Here's your
No. O, fuck, turecik. Dobra, prawie wlazłem pod wieżę. Tak, zdecydowanie nie powinien tego robić Zac, dlatego że <laughs> mamy nietypową linię z dużą ilością shieldów na tym bocie. Jak ja przychodzę na bota, mamy tutaj trzy shieldy.
Hey, it's a thingy people use.
I sami rozumiecie, że głupio w tym momencie liczyć na to, że zberszczą mnie.
<laughs> Thank you.
Jest red buff, którego nikt nie zgarnia. Mam nadzieję, że, je że jeżeli jeszcze raz zgankuję mida, to... O! Dragon. E, pojawił się tam. Tylko że mój team nie pomaga.
Blue stunning as always. Nothing beats the smell of vegetation.
No.
You know me, Scuttles.
Okej. Mm, oddam górną dżunglę swoją. Czekajcie. Ej, coś się tutaj dzieje dziwnego. Masz ulta? Nie masz ulta. Pięknie. Czy miał Reda Master? Co robi Ivern? Właśnie to robi. On nie ma... Jest martwy, jest martwy. LOL. Okej. To nie mogło im gorzej wyjść. To był autentycznie najgorszy scenariusz ze wszystkich. A ja teraz zgarniam blue, zgarniam kraba, zostawiam znak na tym, na wilkach.
I love how the grass is fluffy on my toes.
Może gank na bocie. Mogliśmy już zgarnąć wcześniej. Wiecie co? Myślicie, że mają tu wizję? Tak, i to nawet całkiem sporo.
Pokey.
Daisies stampede when no one is watching.
Mogliśmy tego smoka zgarnąć, no ale botlane trochę nie współpracuje. O, lol.
Grump! Now!
Fajne jest w mobilitach to, że nie tracę ich, jak robię kampa.
Smaller than the diagram.
Every
Okej, masz shielda. O, fuck, tureta walnąłem.
be
Okej, no spaliliśmy erki jakieś. I na bota w tym momencie schodzi Talon.
Hmm, now where did I leave my woods?
Myślicie, że on będzie tu sprawdzał w ogóle? Nie sądzę, żeby zdejmował. Dzieje się tam coś dziwnego? No jest, zdejmuje. Lol, <laughs> nie ma to jak trzy shieldy. To jest naprawdę genialne.
Ah, the sweet smell of science.
Naprawdę to działa. To żyje. Dobra, i wszystkie blopy teraz raz hitnąć.
I got two thumbs and a cheese.
A no co, co mogę wam powiedzieć? Trochę młyn się dzieje. Trochę młyn się dzieje. Mamy farta, że przeciwnicy nie mają, też mają takiego...
Sometimes I need to treat my
O, e, że też mają niekonwencjonalny botlane. Jeszcze on zgarnął tego kraba. Smoka będzie chciał robić. Ej, o, no za darmo oddamy smoka. Smoki są takie fajne w tym sezonie. O, kupiłem Redemption. Nie, nie, nie robię Redemption. Teraz na drugie Redemption. No i widzicie, zero reakcji, nie? Ale to... no nie wiem. No psują, psują, że nie reagują. Wiecie co? Myślę, że jeżeli Master zabrał Drake'a, to my zabierzemy mu jego dżunglę.
Settle down, raptors. I follow only the sun, and sometimes a river.
Zemsta będzie słodka.
This one time, a scorpion.
Mm. Okej, jednego zabił.
I am your friend.
Kto gra na topie? Malzahar. Mi się wydawało, czy Malzahar był na dole. Jest na dole. Jak szybko to się respi? Będę mógł zaczekać nawet. O, dobra.
Laugh like a hyena and prance like a
I całą tą dżunglę jego zabieramy. Mogę potańczyć chwilę. Trochę czasu, ma jeszcze półtorej minuty. Vel'Koz na plejty.
tick, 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 tick.
Hunters on the prowl.
Okej, to jest moje.
Run and hide.
Wiesz co, master? To też jest moje.
They want to take your essence.
W sumie.
Hide.
W sumie to też jest moje.
Thank Lord Grump.
Dasz mu wyjść? Jeżeli dam mu wyjść. Na górę może iść master teraz. Jest.
No one
Okej, zniszczmy tego planta, żeby nie miał jak tutaj się poruszać. Okej, możemy zamknąć mastera.
except a dung beetle. A gift from the forest.
Ha!
See the wonder.
Dobrze. No dawaj na mnie. Dawaj, cwaniaku.
Bring up
Okej.
my brown dead.
Fuck, co ja zrobiłem? Dlaczego się przykleiła... Stokrotka się przykleiła do tego. Nie do tego typa. Ale na bocie widzę, że zabijają. Nie no, J K.
The forest protects us all.
O, podrzuci go! Patrzcie! Podrzuci! Jest.
Use this gift.
Nice. Dalej mam dwa smajty. Teraz może zabierzemy mu red buffa? Nie, nie ma red buffa. Czy nie ma nic w twojej... Fuck.
Two thumbs and a shield.
Fuck.
Sometimes I need to treat myself.
Dobra, możemy zabić.
Bring up two thumbs and a shield.
Ej! Macie tarczę!
Everything is connected in the strangest way.
O mój Boże. <laughs> O nie, co się dzieje? E, naprawdę. Many nie mieli? Znaczy jestem prawie pewien, że nie zauważyli oboje nawet tego, że była walka.
I'll be back soon, Scuttles.
Biedny i...
Trees love tickling each other's branches.
Okej, oznaczymy sobie tutaj dżunglę.
Romp, ribbit, romp.
Ostatecznie bardziej grałem pod ten botlane, dostosowałem się do gry. Nawet jeżeli trollowali, to
Be still.
przeciwnicy też trollowali. Mogłem nie smajtować, bo i tak się kręcę tutaj. Myślę, że...
Że są martwi. Ale wszyscy?
Watch out, Daisy's really protective of you.
Może nie są martwi. Ej, widziałem to. Oznaczyłem wilki, a ty mi je zabrałeś. Nie fajnie. Nie o takiego Vel'Koza walczyłem.
Ladybugs should really befriend inchworms.
W sumie nie o takiego Vel'Koza nic nie robiłem, bo mu nie zgankowałem. Wy przeżyjecie, zginiecie. Mmm. O, o. Interesujące.
Bees
Mmm. Trzy fragi, okej. Okay. <laughs> O, tak, jeszcze jeden frag. Robimy pentek Garenowi. Mówiłem wam, Garen to jest nasz win condition. Mamy dla niego tak dużo shieldów. On nie może umrzeć. Penta? Jest penta! Dobrze. To co teraz? To daję mu atak, atak speed dodatkowy.
Take all the gold.
A, już mam Ardenta.
I really don't need it.
Co nie ogar. Okej, w takim razie Atena. Coś mi mówi czat, że to nie jest gra na cztery smoki. Że nie zrobimy aż czterech smoków. Nie wiem, mam, mam takie jakieś dziwne przeczucie.
Hello.
Mam też przeczucie, że...
I tread lightly so as not to hurt the dandelion.
Nie, dobra. Mam udział w trzynastu fragach. Garen też w trzynastu. Janna widzę w czternastu. Hmm, nie podoba mi się to.
Your team has destroyed a turret.
Dobiegniemy pomóc. Biegnę, biegnę, biegnę.
I'll root in one place and
Nice.
once in a blue leaf.
A, no i o co chodzi w grze Ivernem? Możecie się zastanawiać. No w gruncie rzeczy to chodzi o to, żeby wkurzać przeciwników. Tak naprawdę bardziej chodzi o to niż ten.
You look just like my friend Daisy.
Bo o ironio, Ivern jest jedną z najbardziej wkurzających postaci. Prawie kogoś zabijasz i nagle pojawia się shield.
You know me.
Ja zawsze uważałem, że to jest trochę toksyczne. Że shieldy są...
Sun and rain are the only magic I need.
Znaczy, shieldy są okej, ale ten Iverna ma dosyć mały cooldown.
Our spirits are one.
Dosyć mały cooldown to mało powiedziane.
You're my boy, Blue.
Ten shield prawie nie ma cooldownu.
Turn to your pond grub.
I e, no bo cztery przecinek cztery sekundy, a na nim idzie się jeszcze tanie przedmioty, dosyć szybko się to ma. Już od dziewiątego levela ma cztery przecinek cztery sekundy. Na shielda, który blokuje ponad trzysta damage'a.
Oh, look, a happy little dog.
To naprawdę mocno może wpłynąć na wynik gry. No i przeciwnicy podali.
Okej. Powiem wam, że no nagrałbym tą grę jeszcze raz, zrobiłbym drugie podejście, ale nie zrobię go, bo yy, nie będę miał na dzisiaj yy, filmu, a kudły muszę obciąć. Jestem umówiony do fryzjera za trzydzieści minut, także upsi. Shonorujmy tego Garena. Ładnie sobie poradził na midzie. O, eskę dostaliśmy. Patrzcie, nawet Garen jest minus, a my eskę. czterdzieści osiem L P. A to... Bo to są placementy na tym koncie, okej. W presezonie placementy. Czyli tu jest jakiś... E, musi być wysoka platyna chyba. Jeżeli dostaję tak L P ki. Dobra, mam nadzieję, że ta gra wam się podobała. A ode mnie to tyle. Słyszymy się w kolejnych filmach. Peace.